Cześć wszystkim, witam serdecznie wszystkich na moim kanale, oczywiście Tiger83 z tej strony Fishing Planet. I słuchajcie, mam fajne, szczegółowe info odnośnie nowego morskiego, oceanicznego łowiska. Tutaj dzisiaj z Discorda rafa.r, jak dobrze pamiętam nick, osoby z Discorda przesłał mi linka do posta zamieszczonego przez tutaj Denisa, który jest chyba twórcą Fishing Planet, tak mi się wydaje. Ale zanim to co wiemy, czyli nowe morskie łowisko będzie dostępne od levelu 83, to wiemy. Maksymalny level zostanie podniesiony do 90 poziomu, także tak to będzie wyglądać. Wiemy również, że będzie 18 nowych morskich gatunków ryb. Niestety nie będzie merlina, bardzo szkoda, bardzo żałuję. Prawdopodobnie nie będzie rekinów. Z tego co wiemy, to będzie... Aha, jeszcze chyba prawdopodobnie nie będzie tego basa chyba Grubera, czy jak on tam się zwał, chyba tego brązowego do 60 kg, tak mi się wydaje. I jeśli chodzi o tuńczyki, to będzie bodajże aż 6 gatunków, ale chyba tylko maks medalowy chyba do 300 kg. Tak mi się wydaje, zobaczymy, bo w zeszłym roku była mowa, że będzie unikatowy rekin, że zwiększył wagę unikatowych arapaim. Także zobaczymy. Także wiemy, że będzie właśnie łowisko od 83 poziomu, maksymalny level 90, 18 gatunków ryb, z czego 6 gatunków tuńczyka. I zobaczymy, bo tak, na pewno prawdopodobnie tego basa nie będzie, na pewno nie będzie merlina, szkoda. I prawdopodobnie nie będzie rekinów, a może choć jeden gatunek, zobaczymy. I teraz takie szczegółowe właśnie informacje tutaj od dewelopera chyba Denisa Fishing Planet, gdzie to w zasadzie można powiedzieć świeży post, bo zamieszczony 18 godzin temu w dzienniku programistów i tutaj właśnie mi linka podesłała osoba z Discorda mojego rafa.r, także dziękuję ślicznie. Także przeczytam dla was, bo ja to przeczytałem już naprawdę powiem wam, że naprawdę, kurczę, zapowiada się naprawdę fantastyczna przygoda. Tutaj są również takie kilkusekundowe przebitki już pokazujące dosłownie tylko kilka sekund łowienia.
Także posłuchajmy tego wpisu. Ponieważ zbliżamy się do końcowych etapów opracowywania nowej mapy oceanów. I tutaj już na pewno wiemy, bo to zostało zapowiedziane, że Fishing Planet będzie dalej szedł w kierunku nowych morskich akwenów, także zupełnie Fishing Planet, można powiedzieć, od tego update'u się zmieni, ale najpierw będzie to update z Dniem Świętego Patryka, czyli farma bitcoinów. Potem następny update będzie właśnie już to nowe łowisko i trzecim update'em będzie prawdopodobnie nowy sezon lig klubowych. Więc tak, ponieważ zbliżamy się do końcowych etapów opracowywania nowej mapy oceanów, chętnie będziemy informować Was na bieżąco o naszych postępach. Rozumiemy Wasze oczekiwania co do tej premiery i zapewniamy, że jest to również nasz najwyższy priorytet. W tej aktualizacji wprowadzamy kilka ekscytujących nowych funkcji, dlatego poświęcamy czas, aby upewnić się, że wszystko działa płynnie. Dzisiaj jesteśmy tutaj, aby rzucić okiem za kulisy funkcji Fishing Together. Pamiętaj jednak, że to dopiero pierwszy rzut oka na to, co nadejdzie w naszej serii Saltwater Dev Diaries. W nadchodzących dziennikach zagłębimy się w szczegóły dotyczące lokalizacji, gatunków ryb i nowych sprzętów słonowodnych. <clears throat> Łowienie ryb razem ze znajomymi na tej samej łodzi to jedna z najbardziej pożądanych funkcji w historii i nie mogliśmy się bardziej zgodzić. Jest coś naprawdę wyjątkowego w żeglowaniu po wodach oceanu z innymi wędkarzami, opracowywaniu wspólnej strategii połowowej i dzieleniu się doświadczeniami, podziwiając zapierające dech w piersiach zachody słońca. Przygotuj się więc, aby zobaczyć to wszystko na własne oczy. Nie możemy się doczekać, aż pokażemy Ci więcej. No, zapowiada się naprawdę mega ekscytująco. Jak to czytałem pierwszy raz, to ciarki mnie przechodziły i teraz również. Lokalizacja. Położony na Morzu Wschodniochińskim w pobliżu archipelagu japońskiego leży malowniczy klejnot, znany jako Kaijinori. Ta niewielka wyspa, otoczona falami oceanu, może poszczycić się urzekającym krajobrazem, który urzeka zmysły. Dzięki pięknym widokom i spokojnej atmosferze Kaijinori jest rajem dla wędkarzy poszukujących zarówno dreszczyku emocji podczas łowienia, jak i spokoju w objęciach natury. I tutaj widzę już zdjęcie właśnie, jak ta wyspa wygląda i otoczona jest oceanem dookoła. Nowe łodzie. Jeśli chodzi o połowy oceaniczne, będziesz potrzebować solidniejszej jednostki, która poradzi sobie z falami. Na razie będziesz miał do dyspozycji dwie opcje. Możesz zdecydować się na wynajęcie jachtu wędkarskiego Tsuritho Sutum za Zaprojektowanego tak, aby pomieścić dwie osoby na pokładzie podczas wspólnej sesji wędkarskiej. Ty i twój przyjaciel możecie łowić razem, korzystając z dwóch uchwytów na wędki, trzymając jednocześnie w rękach dodatkową wędkę. Czyli będziemy mogli łowić na trzy wędki. Zajebiście. I tutaj teraz widzę screeny tej łodzi do wynajęcia. Całkiem spoko wygląda, ale to dopiero początek, słuchajcie dalej. Alternatywnie, czyli druga opcja, jeśli jesteś dumnym właścicielem eleganckiego jachtu wędkarskiego, czyli to będzie na pewno z DLC, Tsurihito Volans, będziesz miał luksus zabrania ze sobą trzech, podkreślam, trzech dodatkowych przyjaciół. Dzięki temu na pokładzie może jednocześnie przebywać maksymalnie czterech graczy, którzy będą mogli wziąć udział w przygodzie Fishing Together, czyli wspólne wędkowanie. No naprawdę bajka. O, i ten jacht wygląda naprawdę kosmicznie, naprawdę kosmicznie to wygląda. Jedziemy dalej. Wspólne łowienie ryb. Jeśli jesteś gospodarzem zapraszającym znajomych, będziesz kapitanem jachtu. Jako kapitan będziesz cieszyć się fajnymi bonusami, takimi jak możliwość pierwszego nawigowania łodzią lub przyspieszanie czasu do przodu dla wszystkich na pokładzie. Czyli co to oznacza? Osoby, które zaproszę do swojego pokoju na mój jacht, czas, który będę ustawił, będzie dostępny dla wszystkich na mojej łodzi na tej sesji. Zajebiste. To jest zajebiste. Przyspieszanie czasu do przodu dla wszystkich na pokładzie. Ok, jednak z wielką mocą wiąże się odpowiedzialność. Będziesz miał także za zadanie znaleźć najlepsze miejsce do wędkowania i zadbać o to, aby wszyscy dobrze się bawili. Twoi znajomi otrzymają zaproszenie i będą mogli od razu je zaakceptować. I teraz słuchajcie tego, bo to jest bardzo ważne. Ważne jest jednak, aby lokalizacja była dostępna dla wszystkich graczy. Każdy miał wystarczającą ilość środków, aby pokryć koszty podróży na wyspę, licencję i koszt pobytu. Czyli wiadomo, no każdy musi mieć 83 level i środki, żeby pokryć licencję, podróż, pobyt i tak dalej. Podobnie jak w prawdziwym życiu, wszystko polega na planowaniu z wyprzedzeniem i upewnieniu się, że wszyscy są gotowi na przygodę.
Pierwszą, słuchajcie to, bo to naprawdę zrzuca dosłownie z krzesła. Pierwszą rzeczą, której chciałbyś spróbować, jest rejs po wyspie. No to na 100%. Teraz słuchajcie tego. Bardzo uważnie. Nowa mapa będzie ogromna i będzie oferować mnóstwo miejsca do eksploracji. Przy wymiarach 20 na 20 km zajmuje ogromną powierzchnię 400 km kwadratowych. Aby spojrzeć na to z innej perspektywy, wyobraź sobie rozmiar wszystkich 24 map istniejących w grze. Bo mieliśmy 12 akwenów w podstawce, przez te wszystkie lata doszło drugie 12, czyli mamy 24 mapy, tak? Wyobraź sobie rozmiar wszystkich 24 istniejących map w grze, połączonych, a następnie pomnożonych co najmniej 20 razy. To naprawdę będzie mapa ogromna. Ponadto będziesz miał dostęp do łodzi szybszych niż te obecnie dostępne w grze, co sprawi, że twoje wrażenia z rejsu będą jeszcze bardziej ekscytujące. No i tutaj na kilkusekundowym filmiku widać właśnie widok z kabiny tej łodzi. No bomba, naprawdę bomba. Widok zarówno z mostka kapitańskiego, jak i z dolnego pokładu jest oszałamiający. Bez względu na to, gdzie jesteś na łodzi, zawsze możesz się widzieć i łatwo komunikować na czacie Fishing Together. Czyli wspólne łowienie, czyli albo to będzie nowy czat, albo to będzie ten czat, który mamy do tej pory w Fishing Planet. Zobaczymy. Będziesz miał swobodę. Czyli jeśli chodzi o kapitana tego nowego jachtu z DLC, tak? Będziesz miał swobodę zmiany miejsca na łodzi, jeśli będzie przynajmniej jedno wolne miejsce, czyli 3 osoby na przykład, tak? A ponadto kapitan może pozwolić innym graczom przejąć ster i sterować jachtem, co stanowi dodatkową warstwę pracy zespołowej. Płynąc, będziesz miał okazję spotkać różne atrakcje, od regat i statków po ptaki z wdziękiem szybujące nad głowami. Jeśli będziesz miał szczęście, być może uda ci się nawet dojrzeć delfiny lub przepływającego ogromnego wieloryba. Więcej ujawnimy w nadchodzących Dev Diaries, czyli w tych dziennikach deweloperów. I w następnych dziennikach deweloperów właśnie będzie na temat rybek, tak?
Wszyscy gracze na pokładzie jachtu będą doświadczać tych samych warunków czasowych i pogodowych, które gospodarz może wybrać dla całej grupy. Dodatkowo na jachcie znajdzie się miejsce do przechowywania, co eliminuje potrzebę stosowania indywidualnych siatek. Czyli nie będziemy mieli siatek, a będziemy mieli ładownię na statku, tak? Każdy wędkarz na pokładzie będzie miał do dyspozycji około 2000 kg schowka. Czyli schowek będzie na 2000 kg, czyli 2 tony dla każdej osoby oddzielnie. Dzięki czemu każdy znajdzie wystarczająco dużo miejsca na swój połów. Ponieważ nadchodząca mapa będzie znacznie większa w porównaniu do wszystkich innych lokalizacji dostępnych obecnie w grze, ekscytującym dodatkiem do gry będą specjalne boje nawigacyjne. Boje te można strategicznie zainstalować w preferowanych lokalizacjach na wodzie, umożliwiając szybką nawigację do tych miejsc za pomocą prostego kliknięcia na mapie. Ta funkcja usprawni proces lokalizowania i uzyskiwania dostępu do obszarów obfitujących w ryby, pomagając wędkarzom zaoszczędzić czas i zmaksymalizować doświadczenie wędkarskie. Kolejna ważna informacja. Ryby będą dynamicznie przemieszczać się po brzegach wyspy w oparciu o różne czynniki naturalne, co stanowi dla wędkarzy wyzwanie w ich zlokalizowaniu. Aby pomóc w tym przedsięwzięciu, gracze będą mieli okazję wypełniać specjalną misję i otrzymać w nagrodę słonowodną echosondę, czyli będzie jakaś misja do wykonania, dzięki czemu będziemy mieli możliwość zdobycia słonowodnej echosondy do lokalizacji ryb, bo jak tutaj przeczytałem, że ryby będą przemieszczać się w oparciu o różne czynniki naturalne. Także zajebiście. Kolejną wspaniałą rzeczą w funkcji Fishing Together jest to, słuchajcie tego, bo to jest również istotna rzecz, że każdy gracz zdobywa dodatkowe punkty doświadczenia za każdą złowioną rybę podczas łowienia z przyjaciółmi. Jeśli wędkujesz z kolegami z klubu, otrzymasz dodatkowe doświadczenie zarówno za wędkowanie klubowe, jak i wspólne łowienie ryb na jednej łodzi. Super. I na koniec w dzisiejszym dzienniku, ale na pewno nie mniej ważna jest nowa metoda połowu. Zarzucając wędki i umieszczając je w uchwytach, a następnie powoli poruszając łódką, rozpoczniesz trolling. Metoda ta polega na przeciąganiu przynęty przez wodę w celu zwabienia dużych ryb oceanicznych. Aby zapewnić optymalne wrażenia z trollingu, kapitan nie będzie mógł szybko pływać łodzią, gdy wędki są zarzucone. To ograniczenie pomaga utrzymać stałe tempo, zapewniając, że łódź nie porusza się zbyt szybko i nie zakłóca procesu połowu.
Nie ma nic lepszego niż radość płynąca z wędkowania razem z przyjaciółmi na pokładzie, dlatego w przyszłości planujemy rozszerzyć funkcję wspólne wędkowanie na wszystkie łodzie basowe. Słuchajcie tego, w grze, dzięki czemu będziesz mógł łowić ryby razem ze znajomymi we wszystkich lokalizacjach, w których dozwolone są łodzie basowe. Czyli na naszych starych łodziach będzie zaimplementowanie do gry możliwość łowienia na przykład w dwie osoby. Super. Dzięki wspólnym doświadczeniom, uroczej scenerii i wyzwaniu polegającemu na znalezieniu ryb w ogromnym oceanicznym miejscu, każda chwila zapowiada się na dobrą zabawę. Bądź na bieżąco, aby poznać więcej szczegółów na temat nadchodzącej aktualizacji, ponieważ będziemy nadal odkrywać nowe funkcje, które na Ciebie czekają. Do tego czasu życzę udanych połowów i napiętych żyłek. Także słuchajcie, taka informacja, mam nadzieję, że się to Wam podobało, także aż mi się gorąco zrobiło, jak to czytałem, uwierzcie mi, no. Także napiszcie w komentarzu, jak Wy się na to zapatrujecie, jak to się Wam podoba, także poczytam również, co napiszecie i zapraszam bardzo serdecznie nowe osoby do zasubskrybowania kanału oraz na mojego Discorda, link będzie w opisie i bardzo proszę, zostawcie łapeczkę do góry, będę bardzo wdzięczny. To wszystko z mojej strony. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.